Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj nie będzie przeglądu newsów, yy, tylko się podzielę z wami yy, swoimi przemyśleniami i wrażeniami z tego, co się stało na Dolnym Śląsku. Jak wiecie, yy, w Kotlinie Kłodzkiej była powódź, która teraz jest w okolicach bodajże przeszła przez Odrę i zbliża się do zachodniopomorskiego, nie? Tam coraz bliżej jest tego, nie? No to teraz jest obecnie w Lubuskim, nie? No generalnie przez Kłodzko, przez Nową Rudę też no, ta, te nawałnice, te intensywne opady deszczu przeszły. No i też spowodowały troszkę zniszczeń. No generalnie w Kłodzku była, jest bardzo zła sytuacja, w Ustroniu jest bardzo źle, nawet w Ścinawce średniej ponoć jest nieciekawie, tak przynajmniej, tak przynajmniej piszą lokalne portale czy gazety. Teraz no będziemy sobie o tym troszkę mówić, nie? No nie chcę też, żeby to trwało za długo. Teraz też no, coraz ciężej jest znaleźć jakieś ciekawe newsy. Ja newsy zrobię wam dopiero w przyszłym tygodniu. Też przez dłuższy czas nie miałem komputera, no bo nie było prądu i no i sa, sa, sam wcześniejszy przegląd newsów wam dałem z opóźnieniem, nie? Także, no bo ja zwykle je tam nagrywam w niedzielę, w sobotę, te przeglądy newsów, nie? No i, no i po prostu nie, nie byłem w stanie ich nagrać, no bo nie było po prostu prądu, nie? To znaczy miałem nagrane, no ale nie byłem w stanie ich po prostu wrzucić, nie? No także będziemy sobie rozmawiać. No generalnie to już się, się te intensywne opady deszczu zaczęły jakoś tak, jakoś tak w czwartek, nie? Generalnie we wtorek już jak padały, padał deszcz, w środę było chwilę tak w miarę ciepło i pogodnie, no a w, czwar- w czwartek i piątek no już zaczął ten deszcz mocno padać. No i doszło do tego, że no, było zagrożenie powodziowe, nie? No już po prostu nawet te alerty mówiły, że mm, E, że będą intensywne opady deszczu, będą nawałnice, mm, różne tam e, inne groźne zjawiska pogodowe, no i mm, że mogą być lokalne powodzie i podtopienia, nie? Nawet mogą być jakieś intensywniejsze. No i, no i w, ja, jak wiecie, pracuję w firmie komunalnej, nie? Gdzie się sprząta parki, ulice, mm, takie tam rzeczy, nie? No i tam generalnie chłopaki tam od śmieciarek już przygotowywali e, worki z piaskiem. No my co tam sprzątamy jakieś parki czy coś, no to byliśmy w rejonie, nie? Mm, No ale później już deszcze zaczęły intensywnie padać, no to się wszyscy y, chowali do kanciapy i tam siedzieli, nie? E, No i e, no i e, tak było do piątku. Piątek, no już ostatni raz y, szliśmy, no to mm, się szybciej wracało i tak dalej. E, No i następna, następny dzień jest sobota, nie? Już generalnie się mówi, że jest niebezpiecznie, że woda wylewa. Mm, e, Gdzie, gdzie już na przykład pojawiały się newsy o tym, że w e, Kłodzku czy tam w Ząbkowicach są ewakuacje. Mm, No a potem e, wywaliło e, korki, nie? Przestał działać prąd. Mm, Tak gdzieś około szóstej, nie? Ja, jeszcze, ja sobie po prostu e, grałem, nie? No i po prostu już jak widziałem, że ta pogoda mocno daje się we znaki, że jest wichura, że może lada chwila zerwać jakieś linie e, elektryczne, no i się szykowałem do wyłączenia Xboxa, nie? No, po prostu pstryk i, wy, e, i się wyłączyło, nie? I po prostu prąd zgasł. Tego prądu nie było dosyć długo, bo właśnie od soboty. Mm, A dopiero w środę koło, koło czwartej, piątej yy, przyszedł z powrotem prąd. Mm, No przez ten czas, no to generalnie ciężko było korzystać, no bo ja troszkę zapomniałem ładować telefonu, ja często zapominam ładować telefonów i po prostu później, no, mm, sobie nie naładuję przed pracą czasami i później mam na przykład trzydzieści procent, nie? No tak niestety y, jest. Mm, Co tam jeszcze się takiego stało? No generalnie e, u mnie taka ciekawa e, sprawa była, bo generalnie nie wszystkie fazy wywaliło w bloku. Niektóre osoby miały prąd przez ten czas. No i się chodziło po prostu do tych osób e, pożyczyć prąd, nie? Po, pożyczyć prąd, bo, bo u nas nie działało. Mm, Jak się później rozmawiało z sąsiadami, którzy gdzieś tam byli poza domem, no to e, czy gdzieś na mieście, no to mówili, że po prostu w Ludwikowicach e, walnęły dwa transformatory. E, No i generalnie przez dłuższy czas nie będzie prądu, nie? Więc to jak się dowiadywało, no to No tak mówili, może dwudziesta, może, może jutro będzie, nie? No generalnie dopiero w środę przywrócono. No i po, po prostu tak się oszczędnie po prostu gospodarowało tym prądem z komórki, no żeby po prostu nie mieć pustej, pustego telefonu, nie? No wiadomo, no jak się pracuje w takiej firmie jak firma komunalna, to mm, telefon trzeba mieć, no bo może szef czy ktoś inny zadzwoni, że gdzieś jest potrzebne sprzątanie, nie? No to wiadomo, że trzeba mieć, e, trzeba mieć komórkę, trzeba móc się porozumieć ze sobą. W dzisiejszych czasach no, komórki są po prostu rzeczami niezbędnymi i koniecznymi, nie? No i to tak sobie było. Jak przyszedłem w poniedziałek, no to generalnie w Rudzie była, było dość spore po, pobojowisko. No okazało się, że generalnie pogoda, no moje miasto jednak troszkę oszczędziła. No, najgorzej to było, e, najgorzej to był Drogosław zalany, z tego co mi sąsiedzi mówili. Ja tam generalnie nie szedłem w te zalane miejsca, no bo, no bo wolałem nie, no nie. No była też stara, stara droga mocno zalana. Mm, ogólnie ja po prostu jak troszkę się rozpogodziło, tak troszeczkę, bodajże w niedzielę, no to ja sobie poszedłem zobaczyć, jak to wygląda, nie? No i generalnie Drogosław i, i stara droga były po prostu zablokowane, nie? Na, droga na Drogosław była, na, na drogę główną była zablokowana i droga na starą drogę też, nie? Taka ulica, tak się nazywa, Stara Droga, nie? No rano jak szedłem w poniedziałek, no to już Drogosław był odblokowany, ale stara droga jeszcze była zalana i jeszcze, jeszcze była tam barierka, nie? Żeby nie wchodzić. No, generalnie troszkę jednak ta pogoda oszczędziła moje miasto. Oczywiście no, są zniszczenia, są poblokowane drogi, były zalania, by, by, są ludzie poszkodowani, no jak, jak wiadomo. No zawsze w takich przypadkach no, są ludzie poszkodowani, no, no, no nie da rady niestety. Aczkolwiek no, ja generalnie mam rewir w centrum miasta, ja mam rewir w rynku, jak pracuję, jak sprzątam czy coś, czy tam ogarniam parki. No i tam ogólnie nie było tak najgorzej, chociaż no poszedłem też na ulicę Niepodległości z kolegą, no i tam już generalnie pobojowisko było dosyć spore, było dość dużo drzew połamanych. Często na ulicy po prostu na chodniku leżały konary, całe gałęzie. W jednym miejscu na takim skwerze Jak się u nas idzie w kierunku budynku od wodociągów, no to leżały dwa drzewa przewrócone, nie? Jedno takie mniejsze, drugi taki większy klomp, nie? Generalnie one były przewrócone. No poza tym co, no poza tym, no też w drugim parku, takim na Fredry, na ulicy Fredry, no tam też było dość sporo gałęzi połamanych. No, no, no ale generalnie uprzątnięcie tego rynku, no to poszło i tam tych rewirów, które zazwyczaj ja robię, no to poszło dosyć szybko. Też no już w środę zaczęto ściągać worki z piaskiem. No i one jedynie zostały w takich niższych miejscach przy rzece zostawione, no bo wiadomo, no może się jakaś tam fala powodziowa cofnąć czy coś. No się to czasami takie rzeczy zdarzają, no i tam by mogło wylać akurat, nie? No ale straty są, no w telewizji no to generalnie no to różnie o tym mówią, nie? Różnie o tym mówią. U mnie akurat w Nowej Rudzie na przykład nie było, nie, nie słyszałem przynajmniej o przypadkach szabrownictwa, nie? No w wiadomościach czy tam w telewizji się mówi, że coś tam było takiego w Kłodzku, czy w innych tam takich bardziej zniszczonych miejscowościach. Na szczęście no w Nowej Rudzie Nowa Ruda nie była aż tak zniszczona i tutaj było spokojniej. No różne też się fejki o tym mówi, że na przykład to szabrują Ukraińcy, że rząd sobie z tym nie radzi. To są bzdury, no widać w telewizji, że mm, jeśli nawet się zdarzają przypadki szabrownictwa, to policja mm, dość szybko interweniuje. Nie? Ale na pewno oczywiście nie wszystkich uda się złapać, to, to, to wiadomo, ale generalnie ja uważam, że służby państwowe działają dobrze. Służby państwowe działają dobrze i mi się przede wszystkim podoba reakcja pana Donalda Tuska, który jest w sztabie kryzysowym i pomaga, nie? No w przeciwieństwie do pana prezydenta Andrzeja Dudy, no, który yy, zamiast być z narodem, zamiast pomagać, to sobie wolał jeździć do Trumpa i wspierać jego kampanię, no bo Trump no to jest jego yy, ideowy kolega, no i po prostu pan prezydent wolał wspomóc ideowego kolegę niż naród. No niestety tak jest. Ogólnie e, zachowania PiSu są w tej sprawie skandaliczne i w ogóle środowisk prawicowych. Też generalnie o tym, co się stało, o tej całej powodzi jest dość dużo różnych fejków, różnych dezinformacji. W internecie nawet pojawiały się takie na przykład tezy, że w ogóle ta powódź nie istnieje. No, a na przykład na skrajnie prawicowych portalach różnych. To jest generalnie podłość. No, no czy to właśnie na przykład oskarżanie Ukraińców o szabrownictwo i tego typu rzeczy, czy że to szabrownictwo jest jakieś masowe.
No to są rzeczy, które dezinformują ludzi i których nie powinno się puszczać w takich, w takich chwilach, jak, jakie są, nie? No nie powinno się po prostu, e, po prostu robi, e, roznosić fake newsów. No niestety widać, że prawicowi po prostu publicyści, youtuberzy i inni tam telewizje internetowe no nie mają za grosz wstydu, nie mają za grosz honoru, żeby po prostu się normalnie w takiej sytuacji zachować. I to jest bardzo przykre, to jest bardzo przykre, nie? Wiecie, to, to, zwłaszcza jak to są jakieś telewizje, czy jacyś tam bardziej poczytni vlogerzy, no to na nich spoczywa większa odpowiedzialność, zwłaszcza jak ktoś ma na przykład numer prasowy, nie? No to, no to wtedy no, no, powinien bardziej odpowiedzialnie działać, no bo on po prostu, jeżeli za dużą wzbudza panikę, czy jeżeli dezinformuje, czy jeżeli mówi nieprawdę, że, że powodzi nie ma, no to on naraża wtedy ludzi na niebezpieczeństwo, na groźbę utraty życia i zdrowia, nie? Taki ktoś się po prostu no, robi podle. Ja generalnie, wiecie, ja jestem przeciwko e, karaniu za słowa, za wypowiedzi, nawet w sytuacjach stanów wyjątkowych mm, i wszelkich innych. Natomiast, no, trzeba mieć jakieś granice po prostu przyzwoitości i pewnych rzeczy po prostu nie robić. Ja na przykład bardzo ostrożnie rozmawiam na ten temat i publikuję jakieś rzeczy. No, u mnie na przykład na Facebooku znajdziecie zdjęcia po tej powodzi, jak sprzątałem, nie? I tam generalnie znajdziecie, jak wyglądała Nowa Ruda po przejściu powodzi. Chociaż, no wiadomo, Nową Rudę, jak już mówiłem, no to ta powódź względnie tam jakoś oszczędziła, nie? No, na przykład widziałem w telewizji na przykład stronie, stronie śląskie, no to generalnie to tam kamień na kamieniu nie został, nie? No na przykład w Kłodzku, no to tam cała ulica była zalana. No a tutaj generalnie, no, te zniszczenia całe szczęście nie były aż tak, aż tak straszne. I co by wam tu jeszcze powiedzieć? Co by wam tutaj jeszcze powiedzieć? No co, no jak widzicie, no trzymam się dobrze, czuję się dobrze, przeżyłem powódź. No u mnie, mnie generalnie nie zalało, bo ja mieszkam na górze, nie? I no u mnie rzadko kiedy jakaś taka powódź czy zalanie ma miejsce, raczej nie, nie miewa miejsca, nie? No tak to już jest.
Co by tutaj jeszcze wam powiedzieć? Też generalnie mi się nie podobają wypowiedzi na przykład jakichś tam fundamentalistów religijnych, którzy mówią, że ta powódź to jest kara boska za wybranie Tuska, czy za popieranie aborcji. No, to jest takie łajdackie, nie? To jest po prostu takie łajdackie obwinianie kogoś, że coś mu się stało. Akurat no ja na przykład jestem ateistą, nic mi się nie stało. Ciekawe, czy Pan Bóg pytał tych wszystkich ludzi, których zalewało, czy są ateistami, nie? I czy głosowali na Tuska, a nie na PiS. Kolejna rzecz, która mi się nie podoba, to zachowanie Kościoła, który, no bo tam wiadomo, no kościoły też były zalewane przez powódź, nie? No i generalnie księża żebrzą, że żeby tam na przykład na jakieś prezbiterium w kościele, które się zniszczyło, na jakieś coś tam witraże. No ludzie, słuchajcie, no pierw są zwykli ludzie ważniejsi, a dopiero potem wiara, religia. No religia nie jest taka ważna, nie jest... Ważniejsi są ludzie, którzy są poszkodowani. Zresztą Kościół, no to jest taka instytucja, która ma gigantyczne środki. No i po, powinna sobie sama radzić, a nie po prostu żerować na państwie i na biednych ludziach. No, no po prostu ta sytuacja pokazuje, że po prostu księża duchowni, no to jest banda jakichś po prostu nierobów, darmozjadów, którzy żerują w takich sytuacjach na ludziach. To mi się generalnie w kościele bardzo nie podoba. Tak nie powinno być, tak nie powinno się robić. No tak to niestety wygląda. Mam nadzieję mimo wszystko, że te miasta, które zostały zniszczone, które zostały najbardziej dotknięte, że one się odbudują. Współczuję oczywiście ludziom, którzy stracili dobytek. No tam jak, jak, też było parę ofiar śmiertelnych w tej powodzi. No i oczywiście współczuję, moje kondolencje dla, dla rodzin. Ja tutaj nie jestem w stanie nic powiedzieć konstruktywnego, bo nie, nie, nie wiem, jak można was pocieszyć, bo to jest po prostu straszne, co się stało i no i to jest straszne, nie? Nie przychodzą mi żadne jakieś słowa takie do opisania tego do głowy. No i mam nadzieję, że wszyscy spojrzycie jakoś tam e, lepiej kiedyś w przyszłość, że się wszyscy otrząśniecie z tego, co się stało. Mam nadzieję, że życie wszystkich ludzi e, szybko wróci do normy. No i że po prostu to, co będzie się działo później, to jak będzie się nam żyło, będzie jeszcze lepsze niż to, co było przed, przed tą straszną powodzią.
No i co, no generalnie mam nadzieję też, że ludzie, którzy yy, siali dezinformację, którzy na przykład mówili, że powodzi nie ma i tak dalej, że oni przeproszą, bo to jest po prostu haniebne. Yy, No i co, mam nadzieję, że po prostu, że po prostu wszyscy staniemy na nogach i no i po prostu będziemy żyć normalnie jak, jak dawniej, nie? Tego bym wszystkim życzył. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.